Izu, jutro twoja druga zawodowa walka. Po pierwszej udałeś się na Mistrzostwa Świata Europy w kickboxingu, wygrałeś.
Na Mistrzostwa Europy.
Jak szybko potem wróciłeś na salę bokserską?
Po Mistrzostwach Europy zrobiłem sobie przerwę, to trwało około z 8-9 dni. No tak jakoś wyszło. Pełen tydzień sobie odpocząłem, a następnie uzgodniłem termin, w którym będę miał przyjechać do Warszawy. No i tak też zrobiłem, przyjechałem do Warszawy już przygotować się tutaj razem z drużyną i pod czujnym okiem trenera Fiodora Łapina.
Jak ta współpraca z trenerem Łapinem się układa? Są postępy?
Znaczy się, mówię, no na razie to nasza jakby wspólna praca trwała 2 tygodnie, tak więc ciężko powiedzieć coś więcej na temat tej współpracy, ale jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Trener również, że tak powiem, bardzo otwarcie do niej podchodzi, widzi kilka rzeczy, które są niewątpliwe do poprawienia. Ja na te poprawki wszystkie jestem bardzo otwarty, tak więc widzę, że może się naprawdę zawiązać owocna współpraca z tej znajomości.
To jest taki okres już, kiedy będziesz oddalał się z kickboxingu, czy cały czas będziesz łączył te dwie sztuki walki?
Szczerze mówiąc, jakby w tym momencie, jeżeli chodzi o amatorski K1, to mogę powiedzieć, że jestem poniekąd spełniony, dlatego że te wszystkie najważniejsze trofea udało mi się, że tak powiem, zdobyć. Zdaję sobie sprawę, że w K1 wiadomo też cały czas bym się rozwijał dalej, tak może teraz nawet dopiero by przychodziły efekty i rezultaty mojej ciężkiej pracy, ale na dzień dzisiejszy chciałbym chyba poprawić swoje techniki bokserskie. Tak więc jakby ta wizja rozwoju i nauki jak najbardziej mnie skłania do tego, żeby pójść w kierunku boksu.
A bierzesz w ogóle taki scenariusz pod uwagę, żeby całkowicie odstawić inne sztuki walki i w 100% na boksie się skoncentrować?
<clears throat> Powiem tak, jeżeli chcę podejść do sprawy poważnie, tak, profesjonalnie, no to nie ma większej możliwości na to, żebym ja ciągnął te rzeczy równolegle. Można zrobić coś takiego na przykład, że ja mówię, dobra, poświęcam cały rok swojej pracy teraz boksowi, tak? I nie wiem, koncentruję się tylko i wyłącznie na boksie, przyjeżdżam do Warszawy, trenuję razem tutaj z grupą, ale chwilowo nie myślę na przykład o K1, tak? To nie zmienia faktu, że mogę sobie za rok czasu znowu występować w K1. Więc myślę, żeby zrobić to dobrze, to będę musiał się skupić na jednej rzeczy. No, innej opcji nie widzę. I jestem na etapie takiego porządkowania swojego życia, żeby sobie umożliwić wykonanie najlepszego wyboru. <clears throat>
Twój jutrzejszy rywal no nie będzie jakoś to prawdopodobnie szczególnie wymagający. To, czym się wyróżnił na ważeniu, to na pewno nietypowe tatuaże w nietypowych dosyć miejscach.
Ja powiem szczerze tak, że ja <clears throat> nigdy specjalnie się nie skupiałem na swoim rywalu.
Pewnie dlatego, że jeszcze nie było takiej możliwości, nie walczyłem z zawodnikami, których można gdzieś tam oglądać na co dzień. Tak więc jedyne, co robiłem dotychczas, to skupiałem się na tym, żeby być dobrze przygotowanym. Tak też zrobiłem i tym razem, tak więc wiem, że jestem dobrze przygotowany, że jestem w dobrej formie. <clears throat> No i jutro zamierzam wykonać swoją pracę najlepiej, jak potrafię. I to jest jedyna rzecz, na której się skupiam. A to, co się stanie z rywalem, to będzie już widać po walce.
Przy tym twoim zawodowym debiucie kilka rzeczy na pewno w boksie było dla ciebie zupełnie nowych i większe ochraniacze i też bandaże na rękach. Teraz już okrzepłeś z tym wszystkim?
Tak. No już wiem, jak już przynajmniej te podstawowe procesy będą przebiegały jutro, tak? Czyli usiądę, będę miał zawiązane ręce. Zresztą zawsze chciałem mieć w taki profesjonalny sposób zatejpowane dłonie, naprawdę fajnie się uderza. Tak więc jeżeli chodzi o te sprawy, to już się jakoś z nimi zaznajomiłem i
W tym roku prawdopodobnie to będzie twój ostatni występ?
prawdopodobnie tak. Myślę, że to by było dobre, dlatego że naprawdę intensywnie walczyłem przez ten cały rok. Najważniejsze były dla mnie Mistrzostwa Europy, pod nie się przygotowywałem i myślę, że dobrze by wyszło, dobrze by było, gdybym sobie cały grudzień odpoczął i jakby od nowego roku na pełnej świeżości rozpoczął znowu pracę.
No tak na koniec mógłbyś tym kibicom, którzy jeszcze nie znają ci powiedzieć, jak w ogóle trafiłeś do sztuk walki, co cię skłoniło do tego, żeby walczyć?
<laughs> A to jest długa historia. <laughs> Znaczy się, mogę powiedzieć tak, że zawsze byłem pasjonatą sztuk walki, zawsze się bardzo interesowałem. W dużej mierze na pewno to, że dojrzewałem w Polsce. I jakby <laughs> dzisiaj właśnie z kolegami rozmawialiśmy na ten temat. Dorastając tutaj miałem wiele sytuacji, kiedy musiałem walczyć o swoje. I mój charakter jako fightera w dużej mierze ukształtowała polska rzeczywistość. I tak to wygląda. Różnie bywało, bywały sytuacje ciężkie, ale na dzień dzisiejszy bardzo się cieszę, że było tak, jak było, dlatego że jestem... Po prostu te wszystkie rzeczy ukształtowały mój charakter, więc do tego doszła pasja do sportu walki, czyli takie naprawdę pełne poświęcenie temu, żeby ciągle się doskonalić i dlatego tutaj jestem na dzień dzisiejszy. Cieszę się, że dostaję kolejne szanse, że dostałem teraz szansę na przykład na to, żeby się pokazać w boksie. Również podobnie było z K1. Mogę powiedzieć, że w pewnym sensie realizuję swoje marzenia. Robię to, co lubię i temu poświęcam cały swój czas.
Miałeś jakichś swoich sportowych idoli, na których się wzorowałeś?
Tak, jeżeli chodzi... Głównie był to Remi Bonjasky. Jeżeli chodzi o K1, bez wątpienia był to człowiek, który wręcz nakłonił, znaczy sprawił, że chciałem iść na salę i rzeczywiście zacząć trenować. Rozpocząłem od treningów Muay Thai i to wszystko bardzo szybko przebiegało. Jak tylko wszedłem na salę treningową, to po prostu już z niej nie schodziłem. No, byłem na treningach codziennie i gdzie tylko można było trenować, tam trenowałem. W pierwszych 2 miesiącach stoczyłem swoją pierwszą walkę, no i tak to się już potoczyło. No, kilkadziesiąt walk stoczyłem, odkąd zacząłem trenować 4 lata temu, co jest przecież stosunkowo niedawno. Przez ten czas stoczyłem jakieś 50 pojedynków. Myślę, że moje doświadczenie jest cały czas małe, ale wierzę, że mam jakiś talent i na pewno dużo zapału do tego, żeby pracować, żeby on się rozwinął.